Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one even knew it was really only you. And now you steal away. Take him out today. Nice work you did. You're gonna go fuck it.
Witam w pierwszym odcinku historii memów, gdzie zajmiemy się problemem, o ile można to tak nazwać, kim lub też czym jest pedobear. Kojarzy ci się on pewnie jednoznacznie z setkami memów czy obrazków, które traktują pedofilię dosyć specyficznie, bo humorystycznie. Jednak pedobear nie od początku wyglądał tak jak dziś, nie nazywał się także tak samo, nawet nie spełniał tej samej roli. Pierwowzorem pedobeara był kuma, czyli z japońskiego niedźwiedź, który wyglądał tak. Jak widać, czy też raczej nie widać, kuma był prezentowany jako ASCII art, czyli obrazki złożone ze znaków, metoda, którą możemy znać z YouTube czy naszej klasy. Z tego drugiego chyba szczególnie. Postać ta była odpowiednikiem Trollface'a. Po raz pierwszy pojawił się w 2003 roku na portalu 2channel lub Futaba Channel, czyli japońskich image boardach. Dla ciekawych info, że 4chan jest tak naprawdę amerykańską kopią japońskich image boardów. Ale do rzeczy. Pojawiały się coraz to nowsze postaci Kumy i w roku 2005 nasz Kuma zadebiutował na 4chanie, gdy pewien Anonymous, jest to automatyczna nazwa dla użytkowników, którzy nie podają niku, zamieścił dziecięcą pornografię, czyli chyba jedyną zakazaną rzecz na tej stronie. Z uwagi na anonimowość i mnogość użytkowników, takie wątki pojawiały się dosyć często, lecz tym razem jeden z innych użytkowników oflagował ten temat postem z Kumą właśnie i to od tego momentu pedobear kojarzy się jednoznacznie z tym, z czym kojarzy się teraz. Od tego momentu 4chan wziął sprawę w swoje ręce i powstały obrazki z już pedobearem oraz zaczęło się trollowanie tym obrazkiem całego internetu, czyli coś, co 4chan lubi najbardziej. Między innymi dzięki masowemu głosowaniu użytkowników tej strony pedobear został oficjalnym fanem numer 1 Miley Cyrus, czyli Hany Montany. Nieźle, nie? Pedomiśkiem zajęły się także media. Gazeta Olsztyńska napisała pewien artykuł o zimowych Igrzyskach Olimpijskich, używając do tego obrazku blogera, niejakiego Michaela Berricka, który oczywiście stworzył go dla jaj. Jednak redaktorzy Gazety Olsztyńskiej nie załapali tego, pewnie dlatego, że nie przeglądają ani Kwejka, ani 9gaga, ani komiksów, ani innych takich rzeczy. I dzięki temu pan Barik zanotował ogromny wzrost odwiedzin swojego bloga.
Ponad połowa z nich była z Polski. Ciekawe dlaczego. Będąc przy mediach, chyba coś jeszcze głupszego popełni Fox, który stworzył nagonkę w swoim reportażu wokół uczestnika pewnego
Pedobear.
You have no idea who's behind the mask.
konwentu, który przebrał się za pedobira i rozdawał cukierki ludziom.
In San Diego at the Comic-Con conference, police found a registered sex offender who had previously assaulted a child dressed in his suit, handing out free candy.
Redaktorzy tej amerykańskiej stacji wiedzieli wprawdzie, czego symbolem jest ten misiek, jednakże uznali, że człowiek, który robił sobie jaja, jest prawdziwym pedofilem.
Children love animals.
Ciekawe.
They love stuffed animals. One of these pedobears walking through the fair is going to attract the children to them. And
I to byłby koniec tego jakże fascynującego programu. Znaczy się pierwszego odcinka. Do widzenia Państwu.